Hej i witajcie w kolejnym odcinku z Anno 1602. Mam nadzieję, że wczytałem dobry zapis, bo zdarza się, że mogę wczytać nie ten, ale specjalnie je tak nazywałem, żeby właśnie się nie mylić. Słuchajcie, no kontynuujemy od miejsca, w którym to kończyłem i muszę sobie w tym momencie ogarnąć, jak to wyglądało. Jestem na plusie. Na ten moment troszeczkę pewnie spadnę do tyłu, jeżeli chodzi o rozwój w porównaniu z moimi komputerowymi rywalami. Nie mogę tego postawić, bo nie mam cegieł. Okej, to jest ciekawe. Przyspieszmy trochę czas działania. Słuchajcie, to nie było jakiś czas Anno 1602, nie było w ogóle filmów. Miały być też teraz w zasadzie na dniach trochę szybciej. Niestety dwa wczorajsze dni, czyli sobota i piątek, no to poszły tak trochę do kosza. No cóż, stało się co się stało. Początkowo myślałem, że to zatrucie pokarmowe niestety, ale prawdopodobnie dostałem małego udaru cieplnego. No, jest to dosyć ciekawa sprawa, bo wydawało mi się, że wcale aż tak zimno nie, przepraszam, tak ciepło, tak zimno, że tak ciepło wcale nie jest, no ale wracałem też wtedy rowerem z pracy. No a jednak, mimo że trasę mam ładną, którą fragmenty możecie zobaczyć na stories, a w zasadzie mogliście zobaczyć na stories na Instagramie, niestety te znikają po 24 godzinach. No słuchajcie, no trasa mam naprawdę fajną, bo leci po wałach wrocławskich, no ale problem jest taki, że no cóż, świeciło słońce, tam za dużo tych drzew, żeby osłaniały bezpośrednio od słońca nie ma. Bo no, jest to przy wodzie, no jak sama nazwa wskazuje, są to wały. No i co? Skończyło się to tym, że no, poczułem się trochę gorzej pod wieczór, jak już siedziałem w domu. Nie będę wchodził w szczegóły, no ale generalnie, jak to by powiedziała młodzież w tym <laughs> momencie, do której się no, według niektórych jeszcze zaliczam, zmiotło mnie tak z planszy, że jak się położyłem o 19 spać, to wstałem w sobotę o godzinie, no, po godzinie 10. Tak, mówię tutaj oczywiście o piątku, poszedłem spać około 19, a wstałem w sobotę około godziny, no między 10 a 11, no mniej więcej była taka godzina, tak więc no dosyć ciekawe przeżycie, na pewno nikomu nie życzę, żeby dostał czegoś takiego. Jest to zdecydowanie coś, co nie jest zbyt przyjemne. Mam teraz obywateli, oni chcą KK, tak? A czy ja tutaj mam? Nie mam tutaj KK, okej.
Problem jest też taki, że nie mam drugiego statku. Tutaj będę sobie popijał co jakiś czas oczywiście, bo mamy dosyć wysoką temperaturę. Mimo wszystko. Wyczaiłem mniej więcej, jak sobie radzić z tymi temperaturami, w szczególności tutaj
Rywal rozbudowuje swoje miasta.
mieszkając w dużym mieście, mieszkając w bloku. No ale to są tylko takie tymczasowe rozwiązania, jakby nie patrzeć. Mamy wytapiacze, kurczę no. Do tej pory nie ma i...
Rywal rozbudowuje swoje miasta.
Dobrze, dobrze, cieszy mnie to niemiłosiernie, że rozbudowuję swoje miasta. Nie cieszy mnie za to to, że nie mamy cegieł. No ale dobrą rzeczą jest to, że w 1602, nie wiem, w innych grach chyba też, można postawić dwóch kamieniarzy i oni będą korzystać z dokładnie tego samego źródła. Boję się trochę o kopalnię żelaza, jak to będzie wyglądać, bo jak wiadomo, kopalnie żelaza te oczywiście zasoby mogą się wyczerpać i to może być dosyć duży problem w pewnym momencie, bo dopóki nie będzie kopalni głębinowej, nie będę w stanie wydobywać żadnego tutaj kruszca już. Jak to w ogóle też wygląda z tymi? Musiałem drugą kapliczkę postawić. A, jeżeli... Przepraszam, nie łaśnie, nie łaśnie. Halo, halo, halo. Bo tutaj zaczynam klikać nie to co trzeba, zaraz naklikam tak, że... Dobra, jeżeli postawiłbym jeden kościół... No koszt jego utrzymania jest <laughs> nieproporcjonalnie wyższy niż kapliczek, ale tak czy siak no jest to lepsze niż trzymanie dwóch kapliczek, które generują koszt i pokrywają o wiele mniejszy teren. Tak więc wydaje mi się, że będzie trzeba postawić ten kościół. Będzie też trzeba zaopatrzyć się w jakąś wyspę, która ma kakao, bo będzie to dosyć ważny, strategiczny zasób luksusowy, który się przyda. Ale na ten moment, no to cóż, wygląda tak jak wygląda. Tytoń wytwarzamy tutaj na wyspie, to mnie cieszy. Z jedzeniem na razie nie ma problemu, ale zapobiegawczo, żeby później nie było czegoś takiego, że mam problem z niedoborem jedzenia, zrobimy to tutaj. Stawimy drogę trochę, może źle to zrobiłem. No ale cóż, trudno, jak już się stało, to się stało. No, tutaj zapominam czasami, że to reaguje w trochę inny sposób. Już chyba mówiłem na odcinku z Colina, grałem w Anno 1602 na streamie. Bardzo fajnie się grało. Powiem wam szczerze, w tą grę gra się niesamowicie dobrze na streamach.
No jest to w sumie jedna z takich gier, w które się, no jakby nie patrzeć, lepiej gra na streamach po prostu, bo no, ma nieskończoną... Może są nieskończone możliwości rozgrywania tej gry. Jednak na streamie nie ma aż takiego parcia na to, żeby zrobić wszystko w tak krótkim czasie.
Brakuje jedzenia.
O! <laughs> Coś mówiłem o jedzeniu, nie? Tak więc nic nie kupuję, sprzedaję drewno. A, to dlatego mi cegieł cały czas brakuje. Okej, dobra, to teraz będę sprzedawał cegły tylko i wyłącznie, jeżeli będę miał 80 ton. <laughs> To dużo tłumaczy, ale jak przewidywania, <laughs> wydawało mi się, że z jedzeniem nie będzie właśnie problemów, a tu nagle, proszę bardzo, co się okazuje, z jedzeniem są problemy. W idealnym momencie postawiłem obie rzeźnie i 4 farmy bydła. Mam nadzieję, że to starczy. Może być problem, halo, myszka.
Twoje zapasy jedzenia kończą się.
No może być problem z płótnem. Może być problem z alkoholem, z tytoniem na razie widzę nie jest aż tak źle. Biorąc pod uwagę, że... Chociaż w ogóle patrząc na to, to nie jest najgorzej. Wydawało mi się, <laughs> że mam więcej tych zakładów, no ale zakładów nie jest za dużo. Oni oczywiście będą coraz więcej zużywać. To może być to. Jakby to tutaj załatwić? Mógłbym oczywiście tutaj jeszcze drugie pole tytoniu załatwić. Co się wydarzyło? Wulkan znowu wybuchł, ale tym razem na wyspie, która jest niezamieszkała, więc mniejsza o to. Co ja tu mógłbym załatwić? Bo trzciny cukrowej mam tutaj dwie plantacje i trzy... I przerób jest na tyle wysoki, że nie zostaje mi w magazynie. Tak więc jakbym chciał, to musiałbym... Halo, bo ja nie mam lekarza postawionego. W trochę złym miejscu go postawiłem, ale sytuacyjnie. Chociaż nie, dobra, całą osadę obejmuję. To w bardzo dobrym <laughs> miejscu go postawiłem. Myślałem, że zrąbałem jego ustawienie. Będę musiał później takie krótkie fragmenty, w których nic nie mówię, albo wycinać, albo zostawić. Bo w sumie jakoś bardzo nie przeszkadza, wtedy sobie akurat chwila farma będzie. Możecie posłuchać też świetnego soundtracku. Znaczy w zasadzie powiedzmy po polsku, ścieżki dźwiękowej. Ścieżka dźwiękowa w Anno jest po prostu piękna. Uważam, że Pod względem serii gier. No wiadomo, że to jest strategia osadzona jeszcze w czasach historycznych, więc fajnie jest, jak jest taka ścieżka dźwiękowa właśnie klasyczna, no ale część gier nie podchodzi do tego tematu aż tak dobrze. W części gier ta ścieżka dźwiękowa aż tak dobra nie jest. I okej, poza kakałem brakuje wam już tylko w zasadzie łaźni. Przynajmniej na ten moment. Mógłbym łaźnię postawić zaraz za kościołem. No cóż, szybko pójść do kościoła, ale no i przed kościołem się umyć, nie? <laughs> Ewentualnie po, jeżeli w kościele jest gorąco i się spoci. I powstają pierwsze domy kupców.
W twoim osiedlu zamieszkuje teraz ponad 500 mieszkańców.
I 500 mieszkańców, bardzo ładny wynik. Będzie się pojawiać teraz... Okej, dobra, więc to byłby dobry moment na wybudowanie większej ilości farm trzciny i tytoniu. No i też oczywiście browarów. Bardzo się przydadzą. I okej. Pojawił się problem, o którym wspominałem. Całe szczęście żelaza jeszcze jest dużo. No ale pojawił się problem, o którym wspomniałem właśnie przed chwilą, że bez kopalni głębinowej w końcu nie będę mógł wydobywać żelaza. <laughs> No i się stało. Foreshadowing dzisiaj jest niesamowity, znaczy przewidywanie tego, co się będzie dziać. Nie sądziłem, że to aż tak będzie na takim poziomie. Tak więc co, no muszę zrobić tak. Tu wybuduję kolejne targowisko. Będę... Kurde, no tak czy siak nie będę miał całego terenu pokrytego. Ale zróbmy to tutaj. No tu będą mi jeszcze potrzebne tereny na wybudowanie kilku rzeczy związanych z... O matko, no jak to było z usługami publicznymi. Jesus, czasami jak brakuje słowa, to jest masakra. I co ja chciałem zrobić? Chciałem zrobić jedno pole tytoniu dodatkowo tutaj. Wydaje mi się, że starczy do dwóch tutaj warsztatów, które będą je wytwarzać później wyroby tytoniowe. Jednak żeby mieć pewność, że browar będzie działał dobrze, wybudujmy tutaj jeszcze jedno pole trzciny cukrowej, bo będę chciał teraz właśnie postawić drugi browar dodatkowo i to może wymagać tego, to w takim wypadku może jednak jeszcze jedno pole tytoniu, co? Będzie to dobry pomysł. To jest takie zabezpieczenie, ale lepiej być zabezpieczonym na wszelkie jakieś możliwości. Matko, jak ta myszka zaczyna ostatnio świrować. Powiem wam szczerze, nie wierzyłem w to, jak źle może być z Razerem, ale no niestety chyba Chyba się sprawdza, że Razer jednak aż tak dobry nie jest. No, jest szczerze powiedziawszy gorzej niż było, tak więc chyba się sprawdza to wszystko, o czym mówiły mi osoby, które mówiły, nie bierz Razera. <laughs> No ale cóż, nie posłuchałem, no i wiadomo jak to później jest. Czy one tak wolno? Dobra, tylko tak wolno, się przestraszyłem, że złe tutaj plantacje dałem. I okej. Browar już możemy postawić. Gorzelnie, kuźwa, browar. Coś mam z tym browarem, to takie myśli są, jak się ma ochotę na piwerko. Takie dobre, schłodzone, prosto z lodówki. I jeleń sobie zdech po tym, jak coś zeżarł. <laughs> Tylko nie do końca wiem jeszcze co. No i okej. 2 tony narzędzi, czyli wyroby tytoniowe jeszcze... A, no to jedna tona właśnie przybyła. To skoro jedna tona przybyła, stawiamy drugiego tutaj. Drugi warsztat wyrobów tytoniowych i na ten moment możemy już odblokować dostęp do narzędzi dla mieszkańców. Niech się rozbudowują, bo jak się będą rozbudowywać i będą ich potrzeby no oczywiście zapewnione, tu może być problem z ubraniami i z... Oh shit, no właśnie. Właśnie. Nie zabezpieczyłem się co do jednej rzeczy, o której wcześniej mówiłem. Dosłownie chwilę wcześniej mówiłem, że może być problem z płótnem. Aczkolwiek tutaj mam bawełnę i chyba mam na tyle, żeby postawić jedną plantację bawełny. No oczywiście, że mam. Tak więc postawię tutaj. Może być, że będę potrzebował plantacji przypraw o wiele więcej. Ale to się jeszcze zrobi w kolejnych krokach, w kolejnych odcinkach, chociaż ta wyspa jest strasznie malutka. Więc wydaje mi się, będę musiał tak czy siak załatwić sobie drugą wyspę, a do tego byłby mi potrzebny drugi statek. A zróbmy jeszcze tutaj tak, ty będziesz brał cyk i będziesz wyładowywał. I okej. To jest już poprawione. Wy nie macie dalej dostępu. 9 ton narzędzi. Jak tam stoimy z żelazem? 42 tony. No. Za dobrze nie jest.
Rywal zbudował nowy statek.
To już w ogóle nie świadczy dobrze o tym, jak tutaj idzie. No ale wszystko da się odrobić. Znaczy chyba. <laughs> Wiadomo, że z czasem będzie coraz trudniej. To, co mogę za to, warsztat tkacki robi ubrania, tkalnia wytwarza... Tak jest, dobrze pamiętałem. Ale kliknąłem oczywiście źle.
Rywal powiększa swoją flotę.
Klikniemy w ten sposób. Wy powinniście mieć większą wydajność. Ten masz koszty 10, masz koszty 20. No dobra, to oni powinni tutaj załatwić sobie sprawę z tymi dwoma ciołkami i chyba będzie dobrze. Tak, mam przynajmniej taką nadzieję, że będzie ok. Papierosów zaczyna brakować, jedzenia jest ok, trunków jest w miarę. Ha, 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 przypraw jest ok, przypraw jest zaskakująco dużo, jak...
Rywal powiększa swoją flotę.
A, no tak, przypraw jest zaskakująco dużo, ale może zaraz nie być. Dalej nie ma statków, dalej nie ma... Dalej niestety nie ma powiększonej kopalni głębinowej. Oj, nawet nie zauważyłem kiedy, bo to przecież już 16 minut nagrania jest, a to już prawie 15 tysięcy. Tak więc wracamy powoli do stanu pieniężnego. O, jest coś, co bardzo bym chciał właśnie zbudować, więc... Matko, te wulkany wybuchają jeden za drugim. Niesamowite zmiany klimatyczne muszą być tutaj na tych wyspach. A skoro się tyle rzeczy poodblokowywało, znaczy tyle rzeczy, odblokowała się kopalnia, to jest niesamowicie dobra wiadomość dla mnie.
Rywal zbudował nowy statek.
Będę musiał ją zbudować, bo bez niej ani rusz. To jest chyba jedna z najważniejszych rzeczy, jaką się odblokowuje w tej grze. Na tym etapie to jest właśnie ta głębinowa kopalnia żelaza, bo bez niej jest totalna kaplica, nie da się kompletnie nic zrobić. Koszty utrzymania są o wiele, wiele większe, to już tutaj widzę. Ale obrót mamy bardzo dobry. Moglibyśmy w sumie coś chyba sprzedawać jeszcze, nie? Czego mamy za dużo? Jedzenia zaczyna być trochę dużo, no ale całej reszty jest, no przeciętnie nawet. To muszę powiedzieć, jest przeciętnie. Tym razem w ogóle postanowiłem nie inwestować w ogóle w pola zboża, tylko właśnie zająć się rzeźniami. Te rzeźnie są dosyć wydajne. Biorąc pod uwagę wszystkie jakieś takie małe rzeczy.
Za to narzędzia wytwarzają się dosyć długo. I to jest takie trochę chwila. Aha, dobra. To jest dosyć ciekawe, bo w sumie i to targowisko może dochodzić do tej rzeźni, i to targowisko może dochodzić i dochodzi do tej rzeźni. Czyli, no w sumie odbiór jedzenia jest bardzo sprawny. I niesamowicie mnie to cieszy, bo jestem w stanie teraz zająć się trochę innymi sprawami, przynajmniej w momencie, kiedy wybuduję już tą kopalnię. Będę musiał uruchomić oczywiście na nowo wydobycie żelaza, będę musiał na nowo uruchomić wytapiacza rudy, no ale no zeżrę to trochę, będzie to już trochę żarło z naszego obrotu, bo utrzymanie 60 plus 10, no przepraszam, 25, bo to oczywiście trzeba go odblokować. No to to jest minus 85, jeżeli chodzi o utrzymanie. No i co? No okej, dobra. Teraz jesteśmy w takim momencie, że już mogę im odblokować, niech się rozbudowują. Kakao oczywiście brakuje, ubrań im będzie brakowało, przynajmniej dopóki nie będę miał dobrego stanu płótna. No i myślę, że udało się tak czy siak nieco zapobiec, nieco zapobiegłem kryzysowi, który mógł tutaj powstać. Trochę na live powiem szczerze, te sytuacje, które miałem, sprawiły, że <laughs> troszkę tutaj postanowiłem naprzód wybiec z niektórymi rzeczami. Bo oczywiście, no wiadomo, jeżeli się to zrobi z opóźnieniem, no to chwilę trzeba przeżyć takiego...
Obywatele twojego imperium darzą cię podziwem. Twoje miasto powinien ozdobić pomnik.
No proszę. Miło bardzo, pierwszy pomnik. <laughs> Wydaje mi się, że kiedyś już była taka sytuacja, gdzie właśnie byłem już na poziomie kupców i tak dalej i właśnie w tym momencie chcieli mi postawić pomnik. Ważne jest to, że udaje mi się na razie ich zaspokoić ich potrzeby, przynajmniej te
Twoi ludzie chcą szkoły wyższej.
takie podstawowe. Szkoła wyższa, no okej, z tym może być jak na razie problem. Z czym może nie być problemu? Chciałbym bardzo dużą stocznię. W momencie, kiedy miałbym dużą stocznię, nie byłoby problemu. To byłby taki duży, duży skok. Nawet ci kupcy już w tym momencie to jest niesamowicie duży skok, ale stocznia duża. Małą mogę wybudować, tylko uważam, że to jest chyba jeden z najmniej sensownych budynków w całym Anno 1602. No bo ma za duże ograniczenia pod...
Twoi ludzie chcą teatru.
O kurde! <laughs> No to już mają wymagania takie dosyć wysokie. Na razie im tego nie wybuduję, bo dopóki się rozbudowują, to narzędzi nie ma. No i oczywiście jest ten jeden priorytet, który jest bardzo ważny, czyli właśnie duża stocznia. Patrząc na inne rzeczy, które mogę wybudować, no jest coraz fajniej. Jest coraz lepiej. Kolejny się rozbudował do poziomu kupców. Płacą coraz więcej podatków. Niesamowicie mnie to cieszy, bo to oznacza coraz wyższe wpływy do mojej tutaj pięknej kasy, która wróciła właśnie do poziomu startowego. Jak już wspomniałem kiedyś, o ile dobrze pamiętam, bo zawsze zapominam, czy startuje się w Anno z 20 tysiącami, czy z 15 tysiącami, ale wydaje mi się, że z 20 tysiącami, bo ten start zawsze jest taki w miarę przyzwoity, znaczy w miarę łatwy, przynajmniej na poziomie trudności przeciętny. Nie pamiętam, jak to było na wyższych poziomach trudności. Ty sobie spokojnie pływasz. Jak wygląda sprawa z bawełną? Bawełna jest, widzę, na bieżąco przerabiana. Okej. Niesamowicie dużo palą i trochę mniej piją. <laughs> Trochę taka ciekawa sytuacja. Dobra, wiecie co, bo to może potrwać jeszcze chwilę, a już mamy ponad 20 minut, a jak już kiedyś wspominałem, wolałbym nie robić dłuższych niż 25 minut tych odcinków z Anno. Tak więc dzięki wam za oglądanie. Jeżeli się spodobało, nie zapomnijcie zostawić oceny pozytywnej. Oczywiście, jeżeli się nie spodobało, ocena negatywna. Zapraszam was do dyskusji w komentarzach, jeżeli oczywiście macie jakieś rzeczy do napisania, tak. Jeżeli chodzi o rady, na spokojnie. Wiem w miarę jak grać, fajnie jak coś ciekawego napiszecie. Są jednak rzeczy, o których naprawdę bardzo dużo, no wiem po prostu, bo gram w tą grę niesamowicie długo, tylko po prostu część z nich ignoruję, bo chcę grać po swojemu. <laughs> No słuchajcie, zajrzyjcie też do linków, które macie w opisie. Numer 1 to jest Pajacyk, to jest dosłownie chwila, a klikając w niego możecie komuś pomóc. Tak więc, cóż, to było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych filmach, które będą całkiem prawdopodobne troszkę szybciej niż ten. Także na razie i cześć!